Jarku, przede wszystkim gratulacje, drugie miejsce zająłeś dzisiaj.
Dziękuję.
I powiedz, jak ci się jeździło dzisiaj? Jesteś zadowolony z tego turnieju?
Tak, myślę, że mogę być zadowolony. Dobrze mi się jeździło, dobrze mi się jeździło. Cały czas każdy trening, każdy test mecz, każdy sparring gdzieś tam pozwala mi budować formę, sprawdzać sprzęt. O to w tym wszystkim chodzi teraz, żeby iść we właściwym kierunku, jeśli chodzi o te przygotowania sprzętowe i przygotowania własnej formy, także zaczynam się czuć coraz pewniej na motocyklu i to chyba jest dobry kierunek.
A jak byś ocenił ten finał? Patryk uciekł, starałeś się go ścigać, ale był chyba już nie do sięgnięcia.
Trochę źle, trochę, szczerze mówiąc, trochę źle ten bieg pojechałem. Gdybym dłużej napędzał się i budował prędkość po szerokiej, być może bym go dogonił, ale Patryk to jest tak szybki, wie, którędy jechać i no zasłużenie wygrał, no bo było widać, że dzisiejszego dnia był nie do ugryzienia prawie.
Ta nawierzchnia toru się trochę zmieniła. Czujesz już po tych kilku jazdach jakąś różnicę w porównaniu do zeszłego sezonu, czy w miarę podobnie?
Nie, jest trochę różnica, jeśli chodzi o jazdę w tym roku na tym torze. Ten tor był trochę inny na początku sezonu, kiedy było chłodno. Po tej dosypanej nawierzchni on trochę gdzieś tam się musiał jeszcze poukładać sam w sobie, ten tor, a teraz będzie już tak pewnie taka powtarzalność. O to nam będzie chodziło, żeby mieć powtarzalność tak samo przygotowanego toru i to będzie bardzo istotne. Myślę, że wiemy, jak jechać, którędy, jakimi liniami. To będzie oczywiście nasz handicap.
Jarek, jakbyś w dwóch